Witam Państwa bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj za mną bohaterka, bohater, bohaterka dzisiejszego odcinka, czyli hortensja. Postaram się odpowiedzieć Wam na pytanie, które często pada na różnych forach ogrodniczych w tym czasie. Pytanie pod tytułem: dlaczego moja hortensja nie kwitnie? Słuchajcie, odpowiemy sobie, dlaczego może nie kwitnąć i co zrobić przede wszystkim, żeby zakwitła. Za mną jest hortensja, która, jak widzicie, ma bardzo mało kwiatów, bo ma raz, dwa, trzy, cztery kwiatostany i myślę, że to będzie świetny przykład na to, co możemy zrobić z taką hortensją, aby w końcu zobaczyć na niej więcej kwiatów. Zapraszam do odcinka. Szanowni Państwo, powodów, dla których hortensje nie kwitną, e, może być wiele. Tak naprawdę może to być na przykład zła lokalizacja naszej rośliny, złe cięcie, e, przenawożenie, na przykład zbyt duża ilość azotu, e, czy też przymarznięcie pąków kwiatowych wczesną wiosną, to też się zdarza, e, bądź za duża konkurencja, jeżeli chodzi o wodę. Zobaczcie na przykład ta hortensja, w jakim otoczeniu rośnie, nie? Tu jest bardzo duża konkurencja, jeżeli chodzi o, o wodę. Jeżeli chodzi o cięcie, to tylko słowo wspomnę, że hortensje, które kwitną na pędach dwuletnich, no po przycięciu nie zakwitną w roku cięcia, prawda? To jest taka rzecz niby oczywista, ale niektórzy o tym zapominają. Czas sobie odpowiedzieć na pytanie, co możemy zrobić, aby taka hortensja miała więcej kwiatów i po prostu kwitła. Potrzebne nam będzie takie narzędzie, czyli łopata. Podchodzimy do naszej hortensji dwadzieścia centymetrów od naszej rośliny, tak? Wbijamy łopatę i wyjmujemy. I tak dookoła. Co my teraz robimy? Przycinamy, przycinamy korzenie. Dlaczego to robimy? Stwarzamy w ten sposób sytuację krytyczną dla rośliny i taka roślina wypuści nowe korzenie, nowe pędy i w przyszłym roku yy, obdaruje nas kwiatami. Pozwolicie, że na potrzeby odcinka przerwę przycinanie korzeni. Ważne jest, żeby przyciąć korzenie yy, i wbijając łopatę nie podważać, nie? Żeby to było tylko przycięcie. dwadzieścia centymetrów od rośliny dookoła, tak? Przycinamy, przycinamy korzenie. To jest jeden z najlepszych sposobów na pobudzenie hortensji do kwitnięcia. W taki oto sposób właśnie stwarzamy warunki krytyczne dla naszej roślinki, która po prostu musi się ratować w związku z tym, że ma przycięte te korzenie. Zahamujemy tym cięciem wzrost rośliny.
Nasze pędy szybciej zdrewnieją. Hortensja wypuści nowy korzeń, wypuści też pędy nowe, na których, na których po prostu zakwitnie. Słuchajcie, jakie są Wasze pomysły na hortensje, które nie chcą kwitnąć? Zapraszam do komentarzy, chętnie z Wami porozmawiam na ten temat. Ja się z Wami żegnam i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Muszę przyciąć ją do końca. Na razie, cześć.